Ja jestem Kazimierz Odnowiciel, a to jest Odpicuj mi kraj.
Czas wam opowiedzieć historię.
Panowie i panie, o Kaziku.
Co na starcie miał przerąbane.
Bunty ludu.
I pogan?
W kraju dzieje się marnie. Kazik na wygnaniu.
To ten bajzel ogarnie.
Niespodziewanie Niemcy i Rusini dają pomoc.
Bez ściemy.
Tak, ci sami co jego ojcu.
Narobili niemałe problemy.
Kazik przejmuje Małopolskę.
Śląską ziemię.
Zakłada stolicę w Krakowie i rozpoczyna projekt.
Zjednoczenie.
Choć Czesi chcą zabrać Śląsk,
To Kazik robi co może. Stawia na swoim.
a wcześniej przyłącza Mazowsze i Pomorze.
Odmalował Polskę.
I choć nie jesteśmy na szczycie,
Bo nie odzyskał korony, to nazywamy go
Odnowiciel.
O historii Gibko, Szybko i Kudłato. Co ty na to? Co ty na to?